Jak Ci się podoba?
Fajnie.
Zadowolony?
Tak.
Tylko dzwoń do mamusi, pamiętaj.
Będę. Raz na dzień.
Dobra. To ja jadę. Pożegnaj się z Kostisiem. Buziaki, chłopaki. Powiedz Franiowi miłych wakacji.
Powiedz mi wakacji.
Powiesz?
Dobra.
Miłych wakacji, Franuś. Papa, dawaj mamie buzi jeszcze. A poczekaj, trzymaj tą wodę, przecież ja ten. Baw się tutaj dobrze, okej?
Mhm.
I dzwoń do mnie.
Dobra.
Przyjechać do ciebie w weekend, odwiedziny?
Nie. Ale ja cię...
Co, pograć? A pograć to nie, za malutki jeszcze jesteś. Możesz sobie tutaj zjechać dwa razy ze zjeżdżalni i jedziemy, okej? Tutaj też? Chciałbyś tu zostać? Z Franiem? Jeszcze jesteś troszkę za malutki.
Ale wiem, ale...
Ale niedługo, nie? Jak trochę podrośniesz, tak?
Może to tak?
Nie, idziemy już, jedziemy, bo... Ale dziadek na nas czeka! Dziadek czeka na nas!
No ale tak się to tak.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. My jedziemy właśnie z Kostisiem w stronę domu. Byliśmy Frania zawieźć na koloniach, odwieźć go w miejsce, gdzie będzie teraz 10 dni spędzał na swoich pierwszych koloniach w życiu. I powiem Wam, że bardzo się cieszę, bo już zapoznał dwóch kolegów, z którymi jest w pokoju, już się zaczęli tam trochę, wiecie, bawić, coś tego, rozmawiać, więc myślę, że dobrze. No bo Franek nie pojechał z żadnym kolegą, tylko z dwoma koleżankami z klasy, a wiadomo, że dziewczynki są w innym pokoju, chłopcy w innych, więc cieszę się, że już też załapał kontakt z tymi kolegami, z którymi będzie w pokoju, już tam jakieś go-karty, w ogóle bardzo fajny ośrodek, bo i go-karty, bo boiska, piłkarzyki, no i przede wszystkim ta jazda konna, więc mam nadzieję, że mu się będzie podobać. Fajna stołówka, nagrałam Wam tam jakieś przebitki, więc na pewno też się tutaj pojawią, albo już się pojawiły. Skończyłam nagrywać, jak odwieźliśmy Franka na kolonię i później było urwanie dupy, jeśli chodzi o robotę. I dzisiaj, słuchajcie, mamy piątek, godzina 18 i właśnie się spakowaliśmy, zapakowaliśmy auto, spakowaliśmy przyczepę i jedziemy sobie nad wodę. Jeszcze nie wiemy gdzie, znaczy jedziemy najpierw na bajkę, ale zobaczymy, czy tam będzie miejsce. Jeśli będzie, to zostajemy tam, a jeśli nie, to jedziemy nad Jezioro Srebrne.
Kostek nam się uspał totalnie. <laughs> Zobaczcie. Usnął u dziadka na rękach. On dzisiaj nie spał, wstał 7:30 i też miał taki dzień bardzo intensywny, bo dużo na dworze, granie w piłkę i to słońce go chyba po prostu zmęczyło. No i nam zasnął. Mam nadzieję, że po drodze się obudzi, bo jak będzie spał całą drogę, to będzie masakra. Później z pójściem spać <laughs> wieczorem, a już jest 18, więc zaraz go tu pewnie będziemy budzić. Tankujemy i jedziemy. I słuchajcie, tak mi jest potrzebny taki totalny reset głowy, że tak się cieszę na ten wyjazd, mimo tego, że wiecie, to jest tak naprawdę kolejna trochę robota, no bo trzeba się było spakować, trzeba było zrobić zakupy, wszystko, wiecie, zorganizować na ten wyjazd, ale chcę po prostu tak, wiecie, złapać oddechu trochę i mam nadzieję, że te 2 dni nam to umożliwią. Franek świetnie się bawi na koloniach, dał nam znać, gadaliśmy. Kostek. Franek bawi się świetnie. Na razie jest drugi dzień, jest bardzo zadowolony, mówi, że jedzenie dobre, dzisiaj pierwszy raz jeździł konno. No i na razie jest bardzo zadowolony, bardzo mi się podoba. Jakaś tam była taka przykra historia, że jeden chłopiec, który był z nimi w pokoju, wczoraj przyjechał, dzisiaj już jechał do domu, coś tam się wydarzyło, nie wiem dokładnie, nie znam szczegółów, bo Franek to wiecie też tak jak rozmawiam z nim przez telefon, to mi coś tam opowiedział, ale nie wiem dokładnie jak to było. W każdym razie jest zadowolony, więc ja też się cieszę, a my też jedziemy na dwudniowy reset gdzieś nad wodę odpocząć i wiecie, porelaksować się z winkiem w ręku i tak właśnie odetchnąć, bo naprawdę potem ten tydzień to był jakiś totalny taki roller coaster emocjonalny, to po pierwsze, po drugie totalny zapieprz, a po trzecie jeszcze nic się nie wyjaśniło, <laughs> więc nadal gdzieś tam na głowie ciąży, mimo wszystko jedziemy odpoczywać. No, Kostinek się nasz obudził i co robimy? Gdzie my jedziemy?
Na falę.
Gdzie?
Na falę.
Na falę? Nie, my jedziemy na plażę. Gdzie dzisiaj będziesz spał?
Spał ci tam.
W przyczepie tam? Ekstra, pierwszy raz w tym roku, nie? Cieszysz się? Ja też się cieszę. Odpoczniemy sobie, co? I spędzimy czas razem, nie?
A ja no chociaż jeszcze nie. Już spałem chociaż, no to jednak no, nie mogę tak spać, bo już spałem.
A on mówi, że on nie może spać w przyczepie, bo on już spał w aucie.
<laughs>
No ale można.
Ale możemy później, nie? Później? Okej. Byliśmy, czekamy w kolejce, przed nami przyczepa, za nami przyczepa, ludzi, obłożenie od cholery, więc nie wiem, czy nam się uda tutaj Kostiś dzisiaj. Jak myślisz, uda nam się na tej bajce, czy nam się nie uda? Zobaczymy. Myślisz, że się uda? Jest miejsce. Ktoś zrezygnował i znalazło się dla nas miejsce. Cieszysz się? Zostajemy tutaj.
Dlaczego?
No tutaj zostajemy, jedziemy parkować, bo ktoś zrezygnował i jest dla nas miejsce. Fajnie, co? Zrobiliśmy siku i jedziemy. Tata się melduje, tak? Płaci i idziemy. Chodź. Melduje. Jak ty wyglądasz? Pokaż.
Tak, i to jest.
A po co ściągasz te buty?
No bo chciałam pokazać.
Aha, no to pokaż, jakie masz nogi. Zobaczcie to. Smoła, smoła, smoła. Ale dostaliśmy piękne tatuaże.
Jaka tatuaże.
Ja, który będziesz robił? Którego będziesz robił?
Coś jakiego?
No, którego?
Może loda, no. Tak, lecę ja ci loda.
A ja chcę to love. Mogę to love?
A mogę loda?
Możesz.
Jest.
Ale ubierz teraz te buciki jeszcze, dobra?
Dobra.
Przyjazd na kemping na początku zawsze to jest praca, bo trzeba się rozłożyć, wszystko poustawiać, tak? A! Indianin.
Tak.
Indianin.
Tak. Co?
Podłączyć prąd trzeba, trzeba krzesełka wyciągnąć, spanie naszykować, zobaczyć, co jest w szafkach, nie? Tak?
Ale wiesz co?
Co?
No, przecież sam coś tak to robię, ale no, musimy.
Ciężka praca. No musimy, tak, trzeba, nie? Już Kostiś ma swoje krzesełko. Tutaj są duże. A! Jezu, no co ty robisz? Nie wolno tak.
Na zabawach.
Jestem ciekawa, gdzie są te nasze koce, bo chyba ich tu nie ma.
No to mówiłem ci, że nie ma tu nic.
Dobra, słuchajcie, sprawy mają się tak, że już wiem, czego nie zabraliśmy, a co zabraliśmy i nie ma naszych koców tutaj, gdzie zawsze fajnie tutaj wszystko przykrywałam, ale to nic, są jakieś inne, więc jest pod czym spać. Teraz rozkładam już łóżka. Pokażę Wam też mniej więcej, jak zagospodarowana tutaj jest szafa, co mamy w tych schowkach. Wyjazd, więc wszystko jeszcze jest takie niedopracowane, w tym roku pierwszy oczywiście, ale chciałam Wam tylko pokazać, że pod każdą kanapą, pod każdym materacem jest taki schowek i tutaj mamy różne rzeczy, po jakieś koce właśnie, jejku, chciałam powiedzieć hamaki, ale to nie są hamaki, tylko do spania, śpiwory. To wszędzie tutaj są takie schowki, szafy. Łóżko rozkłada się w ten sposób, że bierzemy ten materac i układamy go na stole, bo to jest stół, który też można rozłożyć, ale my tak naprawdę tego nie praktykujemy i zawsze śpimy. Naszych kocy niestety nie ma, nie mogę ich znaleźć, ale to nic, następnym razem przygotujemy się bardziej. Dzisiaj to było wszystko na wariackich papierach, tak naprawdę ja jeszcze dzisiaj też miałam sporo do ogarnięcia. Dominik był w pracy, wiadoma sprawa. I podjęliśmy decyzję o tym, że jedziemy o 16:00. O 18:00 wyjechaliśmy, no i o 19:00 jesteśmy na miejscu, więc bardzo na wariackich papierach, ale damy radę też tak. Może nie jest idealnie, ale jest spoko. Wszystko mamy gotowe i wygląda to tak. Gdyby były nasze koce, byłoby lepiej, ale powtarzam się, nieważne, jest dobrze. Mamy śpiwór jeden, będziemy się nim przykrywać, mamy poduszeczki, tutaj światełka, a drugie łóżko jest tu, gdzie siedzę aktualnie. Je rozłożymy dopiero, jak Kostek pójdzie spać, a może nawet zaśnie tu, a później je tutaj rozłożymy dopiero, żeby było gdzie usiąść. I zrobię porządek i Was oprowadzę po tym, jak to wygląda. Więc obok łóżka mamy szafę, otwieramy szafę i tutaj mamy wszystkie rzeczy do gotowania. Patelnia, jakieś kubeczki, sól, pieprz, jakieś nawet kaszki jeszcze z tamtego roku po kostku, makaron to trzeba powyrzucać, to co przeterminowane. No widzicie, herbatki, inne rzeczy, tu też jakieś patelnie jeszcze, talerzyki. Tu co mamy? Co to jest? Nie wiem, co to jest. Nie wiem, jakiś chyba mały stolik jeszcze. Folia aluminiowa, kosz na śmieci, kosz, worki na śmieci. Tam są jakaś apteczka. Tutaj znowu jakieś makarony, inne tego typu rzeczy. Tam pod spodem mamy jeszcze garnki, to się wszystko pięknie wysuwa. I tam mamy garnki. Tu zamykam.
I teraz tak, my śpimy tutaj, Kostek śpi tutaj, to się rozkłada, hops, to się przekłada tutaj, tamten materac się rozkłada i tu jest kolejne łóżko. I tu ogólnie chłopcy spali w tamte wakacje razem, w ten sposób. I teraz tak zwijam nóżki. Oż kurde, nie, nie, o, udało mi się jedną ręką. Zwijam nóżki, tutaj mamy nagrzewnicę, jakby było zimno w nocy, żeby podłączyć do prądu. I tu sprzątnę i Wam pokażę. Tutaj mamy lodówkę. Tu stoi moje piwo. <laughs> Tutaj mamy lodówkę, tutaj to się otwiera. I tutaj mamy kuchenkę gazową, ale mamy tutaj również pod spodem kuchenkę elektryczną, jakbyśmy potrzebowali, grilla elektrycznego. Lodówka jest malutka, ale całkiem, całkiem pojemna. Wygląda w ten sposób. Tutaj mamy zbiornik na wodę i jakieś tam reklamówki. Zbiornik na wodę, dlatego że jak przesunę to wszystko i tutaj pięknie posprzątam, bo to jest jeszcze do ogarnięcia, to otwiera się to i tu jest zlew. <laughs> Tutaj, gdzie leżą te różne wszystkie rzeczy, tu jest zlew. Uwierzcie mi na słowo, później jak to ogarnę, to Wam pokażę. No i tak wygląda nasz nocleg na kilka, nie, no w tym przypadku na dwie najbliższe noce, ale w przypadku wakacyjnym na kilka, albo nawet kilkanaście nocy. I powiem Wam, że jest naprawdę fajnie. I tak się cieszę, że wyjechaliśmy, tak się cieszę, tak mi to było potrzebne w tym tygodniu, że o Jezu. Ja dzisiaj już chyba, no może jeszcze nagram jakieś przebitki, a będziemy widzieć się jutro. Będzie tutaj do góry, tutaj mamy taki daszek, można to otworzyć, można zamknąć. A oprócz tego tutaj do góry mamy półki. No, wiem, że nie jest to kamper jak u Rozenkowej, ale jak na ten czas dla nas naprawdę w zupełności wystarcza. I powiem Wam, że jestem bardzo szczęśliwa, że mamy taką możliwość, żeby sobie wyjechać na kemping, bo to jest naprawdę totalnie różny, inny czas podróżowania. Bardzo się cieszę, że w końcu mogę też dla Was nagrać takiego vloga z kempingu i możecie trochę zobaczyć właśnie, poczuć ten klimat. Mówiłam, że już nic nie będę nagrywać? No, to właśnie nagram. Bardzo idzie Kostiś, wykąpany już, byliśmy pod prysznicem, ale woda taka średnio ciepła była, nie? Nie zimna, ale też nie ciepła, prawda? I teraz co, idziemy do przyczepy robić kolację? Tak? Dobrze. A później do spania, bo już się ciemno robi, widzisz? Dobrze, co chcesz pić? Wodę? Dobrze, już woda będzie, ok? Już idę po wodę. Jemy krewetki na kolację.
Byłam się wykąpać i pokażę Wam toaletę jutro, bo już jest mega ciemno. Ciepła woda jednak jest. Prysznice wyglądają tak, jak może to widać za mną. I ogólnie jeśli chodzi tutaj, bo jest kilka toalet i prysznic na tym polu kempingowym. Nie będzie mnie widać, jak odejdę od światła. I te to są takie typowo festiwalowe, bym powiedziała. Tak jak można spotkać na festiwalach. Takie kontenery tojtojowe i kontenery prysznicowe bez szału, no ale najważniejsze jest ciepła woda. Ubrałam bluza, więc jest już mi ciepło. Idę dokończyć swój kieliszek wina i kładziemy się dzisiaj spać.